Cześć wszystkim, tu Rafał. Dzisiaj mamy 9. dzień marca. Słonecznie, bezwietrznie praktycznie. Około 10 stopni w cieniu. I jak widać, pszczółki dość intensywnie sobie latają. Zaraz Wam pokażę. We wszystkich ulach jest praca. Noszą jakiś pyłek z wierzby prawdopodobnie, chociaż wierzba u nas dosyć późno kwitnie. Wschodnie tereny Polski. Że to jakoś złapiemy z pyłkiem. No nie, teraz nie widać. Ale wodę na pewno noszą. Cukier mają. Jakąś tam pszczółkę widziałem z pyłkiem, ale no u mnie ciężko z dostępnością świeżego pyłku jest. To wszystko jest opóźnione o tydzień, dwa w stosunku do tych bardziej południowych, zachodnich części naszego kraju. A co dzisiaj robimy? Będziemy robić na pasiece, to zajmiemy się odkładami, ponieważ w rodzinach produkcyjnych tego pokarmu jest. I to sporo jest. Także o pokarm w rodzinach produkcyjnych się nie martwię. Odkurzacz się pali, a zajmiemy się odkładami. Z tego względu, że odkłady mają po 5 rameczek, 5-6, nie więcej. I tego pokarmu już tu może być niewiele. Także odkłady dzisiaj dostaną po kawałku ciasta, tak żeby spać spokojnie, żeby one mogły się zająć rozwojem i rosnąć w siłę. Także zaraz gdzieś tu postawimy urządzenie chwytające telefon. Tylko ja biorę rękawiczki, wezmę podkurzacz, a i ciasto przyniosę. I widzimy się za chwilę. Już jestem z powrotem. Odkłady jeszcze nie były przeglądane. Także nie wiem, co będzie w środku, co zostaniemy.
Kurzacz. 3, 5 ramek i zatwór. Ciasto oczywiście będziemy kładli na powałkę, ale już skoro tu jesteśmy, pokusimy się zajrzeć. No właśnie. To już może być oznaka, że mało pokarmu jest. Zaraz ciacho dostaną. Pierwsza ramka. Co tu mamy? Pokarm u góry jeszcze jest. Druga ramka. O, nie jest tak źle. Pokarm jest. Jajeczek tutaj jeszcze nie widzę, ale to również jest pokarm. Po tej rodzince nie ma się czego spodziewać. Nie wiadomo jakiego czerwienia. Trochę je zgonimy. No, czekaj. Nie na tą stronę sobie telefon postawiłem. Przeważnie w drugą stronę wyjmuję. No, rameczka lekka. O, jest mateczka nieznakowana. Nie wiem, czy widzicie. A tutaj sobie chodzi. Czy tu są jajeczka? Nie, tu nie widzę jajeczek. Może dopiero tu sobie przyszła. Ale ta ramka już puściutka. Jest tu jakiś rozwodniony pokarm.
Zamykamy. Chowamy. O. Jakieś mało przyjazne są dzisiaj. Nie podoba im się, że grzebiemy. Ale no tak. Spróbujmy tak. Pszczółkę uciekaj. O, i tu już mamy czerw. Grzeją. Świeże pszczółki. Młode. W tym odkładzie jeszcze nic się nie wygryzało. Czerw kryty, larwy. I u dołu. Nie, u dołu nie widzę jajeczek. Ale dobrze, jest rozwój. I ciacho nie zaszkodzi. Tego pokarmu tu niewiele. Ramek z przerobionym pokarmem nie posiadam. Także delikatnie. Na tej ramce matka była. O. Zamykamy. Skoro jest tylko 5 ramek, to ciasto rzucimy im, nie wiem gdzie. Może nie, rzucimy na środek.
O. Resztę pajączków zamykamy. I jeden zrobiony. Na to jeszcze przyniosę matę filcową, żeby ciasto miały ciepłe. O. Widzimy się przy kolejnym ulu. Mamy następny ul w kolejności. No, lekkie są. Zostawmy na 6 ramkach. Trochę na dół. Zerkniemy, skoro już zaglądamy. O. Jeszcze rameczkę. Odrobina pokarmu. Druga rameczka. No. Pokarm wyjedzony. Niedobrze. Z tej strony i odwrotnie, żeby miały bliżej gniazda. Rameczka lekka. Ciemna do wycofania. I tu co one tu mają? Nic nie mają. Jajeczek też tu nie widzę.
Także ciacho się należy. Właśnie na przedwiośnie trzeba bardziej zwracać uwagę na odkłady, które mają mniejszą ilość ramek. Jak rodzina produkcyjna ma 7, 8, 9 ramek, to tego pokarmu tam jest. O, jest mateczka. Jest czerw, ale pokarmu mało. To jest mateczka. Nie wiem, czy widać. Chyba widać. Także tak, dalej nie grzebiemy. Rozwój jest. Matka czerwi poprawnie. No. Zamykamy. Pajączek wyjmujemy. I kładziemy ciacho. I na to ciacho taki filc. To kosztuje parę złotych. A wydaje mi się, że lepiej się sprawdza niż te worki jutowe. Tak wypchane. I dobra. Dobra.
I tak postąpimy ze wszystkimi odkładami. Jak widać, odkłady chyba mają się dobrze. Tylko zadbać trzeba o pokarm cukrowy. Jeszcze mam pytanko do Was, kto się bardziej zna. Tutaj był w tamtym roku rzepak. Na razie tak to wygląda, a chcę posiać facelię. I jaki termin byłby optymalny, żeby wypełnić, może nie wypełnić, bo tutaj na tym terenie nie ma drzew lipowych i żeby miały pożytek w tym okresie po akacji. Czy to będzie w okolicach 20 kwietnia, czy później, czy wcześniej. Mam na razie doświadczenie. Jeżeli ktoś ma doświadczenie w tej materii, to będę wdzięczny za komentarz. I na dzień dzisiejszy zajmiemy się odkładami do końca. W rodzinach produkcyjnych patrzyłem na wagę, jest ciężko. Nie będę rozbierał, bo jest tylko 10 stopni. Nie ma sensu, nie ma żadnych niepokojących objawów. Jak widać, wylotki czyste są. Jakieś zbliżenie. Praca w re. Zaraz cień tu się pojawi. Drzewa przysłonią słońce. I pszczółki się trochę uspokoją. Tutaj już są częściowo w cieniu, zacienione. Jak widać, idzie ku dobremu. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.